Przed nami premiera finalnej wersji systemu iOS siedemnaście jeden, który według najnowszych doniesień ma zagościć w naszych iPhone'ach najpóźniej do dwudziestego czwartego października. Jeśli z kolei, tak jak ja, korzystacie z uaktualnień beta i zainstalowaliście wersję beta trzy, to mogliście już teraz napotkać kilka nowych funkcji i ustawień, które postanowiłem zgromadzić w tym materiale. No to zaczynamy! A jedną z pierwszych zmian, którą możesz szybko zauważyć, jeśli posiadasz iPhone'a z dynamiczną wyspą, to pojawiająca się ikona latarki w momencie, kiedy jej używasz. Może wydać się to błahą rzeczą, ale z drugiej strony przypomnijmy sobie, ile razy przemierzaliśmy miasto z niepotrzebnie włączoną latarką w telefonie, który spoczywał przez dłuższy czas w naszej kieszeni. Zatem od teraz informacja o włączonej latarce będzie widoczna w dynamicznej wyspie. Kolejna funkcja dotyczy dzwonków i jest to spore zaskoczenie, bo nie dość, że w nowym iOS mamy do dyspozycji zupełnie nowe bądź przeprojektowane dzwonki, to w wersji siedemnaście jeden otrzymujemy dostęp do Tone Store w ramach iTunes, czyli sklepu, gdzie możemy w tym wypadku nabyć za kilka złotych nietuzinkowy dźwięk komunikatów, czy choćby dzwonek z naszą ulubioną muzyką. Z jednej strony to fajna wiadomość, bo dzwonek z motywem G T A pięć to coś, o co nie prosiłem, ale bardzo potrzebowałem, zaś z drugiej strony to kolejne miejsce z mikropłatnościami zaszyte w naszym telefonie, więc wiem, że muszę zachować umiar. Warto także dodać, że nowe dzwonki, na które część użytkowników narzekała, że grają zbyt cicho, zostały poprawione i od teraz dają się znacznie lepiej słyszeć. Jeżeli lubicie dynamiczny zestaw zdjęć, które pojawiają się w ramach tapety na iPhone'ie, to od teraz będziecie mogli wybrać ich konkretne kategorie. Wystarczy, że wejdziecie w ustawienia, a następnie przejdziecie do sekcji tapeta. Dodaj nową tapetę i wybieramy mieszanie zdjęć. Jak możecie zobaczyć, w tym miejscu możemy wybrać zarówno kategorię, jak i konkretną osobę, która ma pojawić się w trakcie mieszanych zdjęć. Albo po prostu wybrać album, w którym przechowujemy swoje ulubione kadry. Będąc jeszcze przy temacie tapety, warto wspomnieć, że kiedy jesteście na etapie jej konfigurowania na podstawie nowego zdjęcia czy obrazka, to możecie skorzystać z opcji Rozwiń tapetę, tak by w łatwy sposób dopasować jej rozmiar do waszego ekranu bez konieczności kadrowania i pomniejszania jej jakości. A jeśli kupiliście nowego iPhone'a i wciąż macie dylemat, w jakie etui go ubrać albo jakie dopasować do niego szkło, to jest to dobry moment, by skorzystać z waszej przeglądarki i wpisać adres pancernik kropka e u.
Znajdziecie tutaj naprawdę pokaźny wybór różnego rodzaju akcesoriów do iPhone'a oraz telefonów innych producentów. Do tego na stronie naszego sklepu znajdziecie rozwiązania smart home, sprzęt optyczny, smart gry oraz wiele innych produktów. Zapraszamy! Tryb czuwania to jedna z moich ulubionych funkcji w nowym iOS, a od teraz będziemy mogli dodatkowo decydować o pracy wyświetlacza. W tym celu wystarczy wejść w ustawienia, wybrać tryb czuwania, a następnie przechodzimy do sekcji wyświetlacz. I tutaj możemy zdecydować, kiedy i czy powinien wyłączyć się nasz wyświetlacz w trakcie korzystania z trybu czuwania. Kolejne ułatwienie wylądowało w aplikacji Apple Music, gdzie dotychczasową ikonę serca zastąpiono gwiazdką, którą oznaczamy utwory, albumy, playlisty czy wykonawców jako ulubione. Od teraz polubione przez nas kawałki będą dodawane do wygenerowanej automatycznie playlisty ulubione utwory. Udogodnieniem jest także możliwość dania gwiazdki, kiedy korzystamy z aplikacji na zablokowanym ekranie. Możemy także w łatwy sposób personalizować okładki naszych playlist czy albumów. Jeśli polubiliście udostępnianie rzeczy osobom znajdującym się w pobliżu, to od teraz będziecie mogli kontynuować wysyłanie i odbieranie plików przez AirDrop, nawet kiedy utracicie połączenie z siecią Wi-Fi. Warto zwrócić uwagę na ostatnią pozycję o nazwie Poza zasięgiem. Kiedy wybierzecie Używaj danych komórkowych, będziecie mogli korzystać z AirDropa nie tylko w zasięgu Wi-Fi, ale praktycznie w dowolnym miejscu, gdzie jest dostępny sygnał waszej sieci. Jeśli korzystacie z aplikacji książki, to od teraz poruszanie się zarówno po sklepie, jak i własnej bibliotece e-booków oraz audiobooków powinno być dla Was przyjemniejsze ze względu na przeprojektowany interfejs. Kolejna może pozornie mało znacząca zmiana zawitała w aplikacji App Store, gdzie będziemy mogli łatwiej skorzystać z pola wyszukiwarki, którą można wywołać za pomocą ikony Szukaj, umieszczonej w dolnej części ekranu. Niby nic, ale kiedy korzystamy z telefonu jedną dłonią, może być to po prostu wygodniejsze rozwiązanie. Dajcie koniecznie znać, czy ta lista drobnych udogodnień jest dla Was pomocna, a tymczasem ja dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas i widzimy się przy okazji kolejnych poradników i recenzji. Do zobaczenia, do usłyszenia.